Witam. Dziś chciałbym Wam pokazać, jak utworzyć takie sensory liczące czas do rozładowania bądź do naładowania magazynów w Home Asystencie. Mając ESP32 komunikujące się z Waszym JKBMS-em, możecie takie sensory sobie utworzyć. W tym celu musicie z opisu tego filmu wejść w link, który będzie przekierowaniem do mojego dysku Google. Na tym dysku znajdują się dwa pliki do rozładowania, do naładowania. Musicie je pobrać na swój komputer. Po pobraniu ich przechodzimy z powrotem do Home Assistanta, wybieramy ustawienia, wybieramy urządzenia oraz usługi, wchodzimy w pomocników i tu w prawym dolnym rogu wybieramy utwórz pomocnika. Następnie przechodzimy i wyszukujemy template, sensor i tu możemy nadać nazwę naszego sensora. Ja testowo nadam nazwę B i dalej przechodzimy do folderu, do którego pobraliśmy pliki. Ja wybiorę do rozładowania. Kopiujemy całą zawartość poprzez komendę Ctrl A, następnie Ctrl C. Przechodzimy z powrotem do Home Assistanta. Wklejamy tutaj poprzez komendę Ctrl V i mamy wklejony plik. Jak widzicie, on już liczy dla mnie czas do rozładowania. I teraz musicie dopasować ten plik do waszych sensorów. Jak widzicie, polega on na sensorach odnośnie pozostałej pojemności, odnośnie prądu, a dalej to już czysta matematyka. Teraz pokażę Wam, jak dopasować go do trzech magazynów. A więc usuwamy tą część, usuwamy tą część i usuwamy tu. I jeszcze musimy usunąć prąd, który tu jest liczony. I tak, słuchajcie, wygląda sensor dopasowany do trzech magazynów. Oczywiście wy nazwy sensorów musicie podstawić swoje. Tu nic już nie musimy wybierać, wystarczy ten sensor zatwierdzić. I jak widzicie, pojawił się on w sensorach, w pomocnikach raczej, bez kategorii, jako sensor B. I proszę bardzo, 138 godzin do rozładowania w tym momencie mojego magazynu. I tak to wygląda. A ja mam sensor utworzony tu swój. Przypominam, tamten sensor był utworzony dla trzech, ten jest utworzony dla czterech, więc ten czas też się będzie troszkę różnił. I tak to wygląda w moim przypadku. Pozdrawiam i cześć!